Szacuje się, że w Polsce z cukrzycą zmaga się około 3 milionów osób, z czego milion nie ma o tym świadomości. Dlatego przy okazji Światowego Dnia Cukrzycy Szpital przy Arkońskiej przygotował akcję promocyjną, w której możemy się dowiedzieć o samej cukrzycy, jak i wyedukować. Coś dla ludzi słodkich, czy nie do końca słodkich? Jak to jest?
<laughs> Dzisiaj Światowy Dzień Cukrzycy, więc wydawałoby się, że rzeczywiście dla słodkich, ale tak naprawdę trzeba pamiętać o tym, że my z tymi słodyczami lubimy sobie czasem przesadzić. I chyba po to się dzisiaj spotykamy, żeby sprawdzić, jak bardzo przesadzamy, bo niektórzy bardziej, niektórzy mniej, a niektórzy w ogóle. I ten pakiet bardzo podstawowych badań, które my dzisiaj wykonujemy w poradni diabetologicznej, bez skierowań, zupełnie za darmo, razem z edukacją, pozwoli nam uzyskać odpowiedź, czy pacjentom uzyskać odpowiedź na temat tego, w jakim jestem stanie, jeżeli chodzi o cukrzycę, czy stan przedcukrzycowy, ale także da taką świadomość profilaktyki, czyli co badać, kiedy badać, w jaki sposób, jak działa glukometr, jakie są prawidłowe pomiary cukru, jakie są normy ciśnienia, można zrobić EKG, można sprawdzić stan stóp, bo niestety stopa cukrzycowa często z samą cukrzycą, raczej zawsze z samą cukrzycą się wiąże. Dużo edukacji, trochę materiałów edukacyjnych do wzięcia ze sobą do domu, trochę też sprzętu w takiej postaci może drobnych nagród, glukometry ludzie odbierają, no po to, żeby ta świadomość była coraz, coraz większa.
Czy takie akcje są częściej, czy raz do roku przy okazji właśnie tego tygodnia cukrzycowego, czy dnia cukrzycowego?
Działań przesiewowych mamy całe mnóstwo i to nie są tylko działania przesiewowe, które organizuje Szpital Wojewódzki, ale często one idą z góry, z Ministerstwa Zdrowia, z Narodowego Funduszu Zdrowia. Są przesiewowe kolonoskopie, na przykład w naszym szpitalu, czyli takie przeciwdziałanie czy wczesne wykrywanie raka jelita grubego. Mamy program, który polega na wykrywaniu wczesnym i odpowiedniej diagnostyce, profilaktyce raka płuca. Tych programów przesiewowych jest bardzo, bardzo dużo. Zadbajmy o siebie i to jest najistotniejsze w całej tej historii, bo programy przesiewowe mogą nam powiedzieć, tak, ma pan raka na przykład. Tego nie chce nikt usłyszeć. Jeżeli będziemy myśleć jeszcze dużo, dużo przed programem przesiewowym, to być może nawet nie będzie takiej konieczności, żeby z niego korzystać, ale jeżeli ona się zdarzy, a wiemy, że takie programy przecież są realizowane, ostatnio dużo się słyszało o profilaktyce 40+, to oczywiście, że korzystajmy chociażby po to, żeby spać spokojnie i żeby wiedzieć, tak, wszystko jest w porządku, wrócić na spokojnie do lekarza, do pielęgniarki za rok, za dwa, po to, żeby znowu się przekonać, że wszystko jest w porządku i tego warto życzyć wszystkim.
Przyłączamy się do apelu pana rzecznika, jak również lekarzy wszystkich, którzy starają się nam pomóc. Zadbajmy o siebie i o swoje zdrowie.